Horror na ruchomych schodach w Hubei. dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące piętnastego roku Xiang Liuyuan, trzydziestoletnia matka, robiła zakupy ze swoim dwuletnim synem w centrum handlowym w Jingzhou, w prowincji Hubei w Chinach. To miał być zwyczajny dzień spędzony na przeglądaniu sklepów i wspólnym czasie. Centrum handlowe było zatłoczone weekendowymi klientami, a rodziny przemieszczały się między piętrami windami i ruchomymi schodami. Gdy Xiang zbliżała się do szczytu ruchomych schodów na czwartym piętrze, wydarzyło się coś strasznego. Nagranie z kamery monitoringu później pokazało, co wydarzyło się w tych kluczowych sekundach. Gdy dotarła do górnego podestu, panel podłogowy przy wyjściu z ruchomych schodów nagle zapadł się pod jej stopami. W tej chwili Xiang podjęła decyzję w ułamku sekundy, która kosztowała ją życie. Wykazując się instynktem macierzyńskim, popchnęła swoje dziecko do przodu w ramiona stojącej obok ekspedientki, która zauważyła, że panel się zapada. Jej syn został bezpiecznie wypchnięty, ale Xiang nie zdołała uratować siebie. Gdy metalowa płyta całkowicie się zapadła, Xiang wpadła po pas do pracującego pod spodem mechanizmu. Przez prawie pięć minut Xiang walczyła z mechanicznym uściskiem ruchomych schodów. Ruchome schody nadal działały, wciągając ją coraz głębiej w mechanizm. Świadkowie relacjonowali, że jej krzyki odbijały się echem po całym centrum handlowym, gdy była powoli wciągana w dół. Metalowe zęby mechanizmu rozszarpywały jej ciało i kości, podczas gdy przerażeni świadkowie patrzyli bezradnie. Pracownicy centrum handlowego nie mieli żadnej procedury awaryjnego wyłączenia urządzenia. Kiedy technicy przybyli, by rozebrać schody ruchome, Xiang już nie żyła. Sekcja zwłok wykazała, że doznała rozległych obrażeń wewnętrznych, gdy mechanizm miażdżył jej organy wewnętrzne, podczas gdy była jeszcze przytomna. Sama utrata krwi byłaby śmiertelna, ale urazy mechaniczne były katastrofalne. Śledztwo wykazało, że pracownicy konserwacji usunęli panel podłogowy tego dnia i nie zabezpieczyli go prawidłowo przed ponownym otwarciem schodów ruchomych dla publiczności. Nie umieścili nawet znaków ostrzegawczych wokół tego miejsca. Tragedia z fałszywym sufitem. Sunil i Chandru. dwunastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku dwaj młodzi mężczyźni przybyli do centrum handlowego B M Habitat w Mysuru w Indiach, by wykonać rutynowe prace konserwacyjne. Sunil, trzydzieści pięć lat, z wioski Naralagupi oraz Chandru, dwadzieścia dwa lata, z Gokulam zostali zatrudnieni do wymiany banerów reklamowych na czwartym piętrze tętniącego życiem centrum. Obaj mieli doświadczenie w takich pracach, wykonując podobne zlecenia w mieście. Zadanie wymagało dostępu do przestrzeni nad podwieszanym sufitem z gipsu. Zanim zaczęli, ich przełożony wyraźnie ostrzegł ich przed niebezpieczeństwem. Nie stawajcie na podwieszanym suficie, powiedział stanowczo. Nie utrzyma waszego ciężaru. Sufit został zaprojektowany wyłącznie w celach estetycznych, a nie do przenoszenia jakiegokolwiek większego obciążenia. Jednak w wyniku tragicznego błędu ostrzeżenie zostało zignorowane. Około godziny jedenasta trzydzieści kamery monitoringu zarejestrowały, jak obaj mężczyźni wspinają się nad dekoracyjny sufit. Świadkowie relacjonowali, że Chandru żartował o skróceniu sobie drogi przez powierzchnię z gipsu, zamiast obejść do właściwej platformy serwisowej. Sunil poszedł za przykładem młodszego kolegi. Ciężar obu mężczyzn na kruchym materiale okazał się katastrofalny. Bez ostrzeżenia sufit załamał się pod nimi. Klienci w sklepie spojrzeli w górę, słysząc trzaskający gips, i zobaczyli dwie ludzkie sylwetki spadające w dół. Mężczyźni spadli prawie dwanaście metrów, krzycząc podczas upadku przez pustą przestrzeń.
Uderzenie o twardą, kafelkowaną podłogę było druzgocące. Późniejsze raporty medyczne potwierdziły, że żaden z nich nie zginął na miejscu. Chandru doznał licznych złamań otwartych, a jego kości przebijały skórę, gdy leżał przytomny na podłodze centrum handlowego. Czaszka Sunila pękła przy uderzeniu, powodując krwotok mózgowy. Klienci centrum handlowego patrzyli z przerażeniem, jak obaj mężczyźni łapali oddech, a krew zbierała się pod ich ciałami. Służby ratunkowe przybyły w kilka minut, ale obrażenia wewnętrzne były zbyt poważne. Obaj mężczyźni zmarli przed szpitalem, a ich ciała były uszkodzone, więc rodziny miały trudności z identyfikacją. Katastrofa z windą serwisową w Yunnanie. dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące trzynastego roku centrum handlowe w prowincji Yunnan w Chinach było pełne klientów szukających ochłody od letnich upałów. W tylnych korytarzach budynku, z dala od podłóg i jasnych wystaw, była winda serwisowa. Była przeznaczona wyłącznie do transportu towarów i sprzętu, a nie ludzi. Tabliczki wyraźnie oznaczały ją jako windę towarową z ostrzeżeniami przed przewozem pasażerów. Pomimo tych ograniczeń, winda stała się nieoficjalnym skrótem zarówno dla pracowników, jak i klientów chcących uniknąć długiego oczekiwania na windy osobowe. Tego popołudnia do kabiny wcisnęło się dwadzieścia osób, co ponad dwa razy przekraczało jej przewidzianą pojemność. Wśród nich było dwóch pracowników centrum handlowego i osiemnastu klientów, w tym troje dzieci. Winda serwisowa rozpoczęła wjazd z pierwszego piętra. Gdy winda dotarła na trzecie piętro, świadkowie na korytarzu usłyszeli złowieszczy mechaniczny zgrzyt. Potem rozległ się ostry trzask, dźwięk pękającej głównej liny. Przez ułamek sekundy winda zawisła w powietrzu, a potem runęła w dół. W spadającej kabinie pasażerowie przez chwilę byli nieważcy, po czym zostali gwałtownie uderzeni o sufit, gdy zadziałały hamulce awaryjne, które jednak zawiodły. Jeden z ocalałych później opisał to uczucie słowami, jakby wnętrzności odrywały się od ciała. Winda z ogromną prędkością roztrzaskała się o poziom piwnicy. Uderzenie natychmiast zmiażdżyło osoby znajdujące się na dole kabiny. Trzy osoby, czterdziestopięcioletnia kobieta, trzydziestodwuletni mężczyzna i dwudziestoczteroletnia pracownica, zginęły w wyniku potężnych sił zgniatających. Sekcje zwłok wykazały połamane kości miednicy, zmiażdżone narządy wewnętrzne i traumatyczne pęknięcia aorty. Mężczyzna żył jeszcze prawie cztery minuty po uderzeniu, topiąc się we własnej krwi, gdy przebite płuca wypełniały się płynem. Kolejnych siedemnaście osób doznało poważnych obrażeń, takich jak oderwane kończyny, uszkodzenia kręgosłupa i urazy mózgu. Ratownicy opisali to miejsce jako metalową trumnę wypełnioną połamanymi ciałami. Krew sączyła się spod drzwi windy, gdy ochrona centrum handlowego próbowała wyważyć je łomami. Późniejsze śledztwo wykazało, że winda nie była kontrolowana przez trzy lata, mimo że przepisy wymagały corocznych przeglądów. Upadek w centrum handlowym Miraflores, Ana Lucia Menendez. osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dwudziestodwuletnia pracownica kiosku układała świąteczne ozdoby na swoim małym stoisku z biżuterią w popularnym centrum handlowym Miraflores w mieście Gwatemala. Ana pracowała tam zaledwie od trzech miesięcy, oszczędzając pieniądze na kontynuację studiów na uniwersytecie. Cztery piętra wyżej, na parkingu na dachu centrum handlowego, dziewiętnastoletni Diego Velasquez kłócił się ze swoją dziewczyną w samochodzie ojca.
Świadkowie relacjonowali, że młody mężczyzna w złości dodawał gazu, po czym nagle przyspieszył. Samochód ruszył do przodu z dużą prędkością, przebijając się przez betonową barierę bezpieczeństwa, która miała uniemożliwić pojazdom zbliżanie się do krawędzi. Sedan wzbił się w powietrze, przebijając cienką blachę stanowiącą dekoracyjny dach centrum handlowego. Uderzenie wyrwało ogromną dziurę w suficie. Przez krótką chwilę klienci centrum handlowego zdezorientowani spoglądali w górę, słysząc nagły dźwięk rozdzieranego metalu. Następnie trzy tysiące funtów metalu i szkła spadło prosto na parter. Anna miała tylko tyle czasu, by spojrzeć w górę, zanim pojazd runął na jej stoisko. Samochód uderzył z taką siłą, że przebił się przez kafelkową podłogę aż do poziomu piwnicy. Nagranie z kamery monitoringu pokazało, jak Anna znika pod wrakiem w jednej chwili. Dźwięk rozległ się po całym centrum handlowym niczym eksplozja bomby. Służby ratunkowe przybyły w ciągu kilku minut. Znaleźli Anę przygniecioną przez zniszczony pojazd. Jej ciało było tak mocno zgniecione, że początkowo wzięto je za szczątki. Biegli medycyny sądowej później ustalili, że przeżyła początkowe uderzenie, doznając katastrofalnych obrażeń wewnętrznych. Jej płuca zostały przebite przez połamane żebra, czaszka pękła w kilku miejscach, a kręgosłup został przerwany. Przez około dwie minuty pozostawała przytomna, łapiąc oddech, podczas gdy klienci w panice próbowali podnieść wrak z jej ciała. Krew zbierała się wokół zniszczonego stoiska, gdy ratownicy pracowali. Kiedy w końcu ją uwolniono, Anna już nie żyła. Zmarła z powodu urazowego uduszenia. Co niezwykłe, Diego Velasquez przeżył, odnosząc jedynie umiarkowane obrażenia. Zawalenie się sufitów Blue Sapphire, Harendra Bodi i Shakil. dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku dwóch mężczyzn spędzało niedzielne popołudnie w centrum handlowym Blue Sapphire w Greater Noida w Indiach. Narendra, czterdziestodwuletni inżynier oprogramowania, robił zakupy z okazji urodzin swojej córki. Shakil, trzydzieści siedem lat, był księgowym i przyszedł spotkać się z przyjacielem na kawę. Obaj mężczyźni nie znali się, gdy mijali się przy głównych schodach ruchomych na parterze. Nad nimi rozciągał się misternie zdobiony sufit z ciężkich paneli żelaznej kraty, sięgający pięciu pięter w górę. Każdy panel ważył około trzydzieści sześć kilogramów i został zamontowany podczas renowacji centrum handlowego dwa lata wcześniej. Późniejsze przeglądy konserwacyjne wykazały, że elementy mocujące sufit zostały oznaczone jako nieprawidłowo zamontowane podczas inspekcji cztery miesiące wcześniej, jednak nie przeprowadzono żadnych napraw. O godzinie piętnaście siedemnaście, gdy obaj mężczyźni przypadkowo przeszli pod tą samą częścią sufitu, kamery monitoringu zarejestrowały nagły ruch powyżej. Bez ostrzeżenia trzy masywne żelazne panele oderwały się od mocowań. Klienci na wyższych piętrach zgłaszali, że usłyszeli metaliczny dźwięk tarcia, po którym panele całkowicie się oderwały. Ciężkie kraty runęły w dół przez pięć pięter, nabierając śmiertelnej prędkości. Narendra spojrzał w górę w ostatniej chwili, unosząc ręce w daremnym geście obrony. Shakil nawet tego nie zauważył. Metal uderzył obu mężczyzn z siłą. Uderzenie było tak mocne, że panele wygięły się wokół ich ciał. Ochrona centrum handlowego pobiegła na miejsce i zastała obu mężczyzn żywych, przygniecionych przez metal. Krew rozlewała się po podłodze, gdy inni klienci próbowali podnieść kraty.
Narendra był przytomny, krzyczał z bólu, gdy postrzępione krawędzie paneli wbijały się coraz głębiej w jego tors przy każdym ruchu. Jego klatka piersiowa została zmiażdżona przy uderzeniu, a odłamki kości przebiły się do płuc i serca. Shakil doznał katastrofalnego urazu głowy. Metal uderzył go bezpośrednio w czaszkę, łamiąc ją w szesnastu miejscach. Leżał bez ruchu, jedynie nieregularnie łapiąc oddech. Ratownicy przybyli w ciągu siedmiu minut, ale wtedy obaj mężczyźni już nie żyli z powodu odniesionych obrażeń. Zarząd centrum handlowego obwinił silny wiatr za zawalenie, choć zdarzenie było wewnątrz budynku. Tragedia na parkingu Avenue Mall. Kathy Pendergrass, dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, sześćdziesięciopięcioletnia emerytowana pielęgniarka, pomagała nieznajomej w centrum Avenue Mall w Murfreesboro, Tennessee. Centrum handlowe było pełne klientów spieszących się, aby dokonać świątecznych zakupów. Pendergrass zauważyła starszego mężczyznę z trudnościami w poruszaniu się na wózku inwalidzkim przy wejściu i zaoferowała pomoc. Gdy prowadziła wózek do auta mężczyzny, siedemdziesięcioośmioletni Raymond Donaldson cofał swoją zmodyfikowaną Hondą C R V z pobliskiego parkingu. Donaldson przeszedł udar trzy miesiące wcześniej, który pozostawił go z częściowym paraliżem lewej strony ciała. Jego pojazd został przystosowany do jego niepełnosprawności, ale wciąż uczył się obsługi zmodyfikowanych elementów sterujących. Nagranie z monitoringu później pokazało, że Donaldson był zdezorientowany podczas cofania. Zamiast nacisnąć pedał hamulca, przez pomyłkę coraz mocniej wciskał gaz. S U V, który został przerobiony do dostarczania poczty i wyposażony w wzmocnione zderzaki oraz wzmocnioną ramę, nagle wystrzelił do tyłu z dużą prędkością. Pendergrass, skupiona na pomocy mężczyźnie na wózku inwalidzkim, nie zauważyła nadjeżdżającego pojazdu. C R V uderzyło w zaparkowany samochód, tworząc wąską przestrzeń, w której Pendergrass została uwięziona między dwoma pojazdami. Uderzenie zmiażdżyło jej środek ciała tak mocno, że świadkowie mówili, iż ponad piskiem opon słychać było dźwięk łamanych kości. Donaldson, wciąż zdezorientowany i teraz ogarnięty paniką, nadal naciskał pedał gazu. Koła suwa obracały się na asfalcie, gdy pojazd jeszcze mocniej przygniatał Pendergrass do zaparkowanego samochodu. Jej miednica została natychmiast zmiażdżona, a rdzeń kręgowy przerwany na wysokości trzeciego kręgu lędźwiowego, L trzy. Pomimo katastrofalnych obrażeń pozostała przytomna, krzycząc z bólu, gdy natychmiast rozpoczęło się krwawienie wewnętrzne. Przechodnie zdołali zaalarmować Donaldsona, który zwolnił gaz. Służby ratunkowe przybyły w kilka minut i natychmiast przewiozły Pendergrass do Centrum Medycznego Uniwersytetu Vanderbilt. Lekarze przeprowadzili operację ratującą życie, ale obrażenia wewnętrzne były zbyt rozległe. Przez pięć dni walczyła o życie na intensywnej terapii, doświadczając niewydolności wielu narządów, gdy jej ciało próbowało poradzić sobie z traumą. dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Katie Pendergrass zmarła z powodu powikłań po obrażeniach. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, kliknij wideo na ekranie i zasubskrybuj kanał.